No tutaj jest dobrodziejstwo tego zielonego koloru. Wiemy o tym, że wszystkie zielone warzywa bardzo nas oczyszczają, tak? Soki z zielonych warzyw będą nam dodawały więcej wigoru, dlatego że nas oczyszczają z różnych zanieczyszczeń. Natomiast tutaj doktor tak to skomponował, żeby one ze sobą razem pięknie współdziałały, nie? I ta lucerna, tak jak widzicie, tutaj, tutaj jest, była też w poprzednim suplemencie, ale tutaj nie jest dodana tak po prostu od przypadku, tylko wszystko to jest opracowane.
Ja może dwa słowa dodam na temat <clears throat> chlorofilu. Proszę zauważyć, że tutaj poniżej są dwa takie, można to powiedzieć, wzory chemiczne, które symbolizują, pierwszy z nich po lewej stronie symbolizuje naszą hemoglobinę, czyli naszą komórkę krwi, a drugi symbolizuje komórkę roślinną. I ciekawe jest to, że właśnie komórka roślin zielonych, komórka chlorofilu jest podobna budową do naszej komórki hemoglobiny. To jest taka ciekawostka, czyli my bardzo synergicznie jesteśmy powiązani z przyrodą. Różnica jest taka, że hemoglobina nasza ma żelazo, czyli dlatego jest czerwona, bo te wszystkie składniki i to żelazo wpływa na to, że jest czerwone, a znowu w chlorofilu mamy magnez. I teraz pijąc chlorofil, my doenergetyzujemy swoją krew, czyli dodajemy, e, dodajemy tej energii naszej krwi, poprawiając tę samą hemoglobinę. Ale ciekawostka też jest taka, że tutaj mamy młody jęczmień. Ja prowadziłem przez pewien czas swojego młodego, pięknego życia salon kosmetyczny i spa. I przychodziły do mnie panie, które sobie modelowały sylwetkę i piły młody jęczmień. Nie wiem, czy państwo, czy panie nawet, panowie może nie, piliście kiedyś, piłyście kiedyś młody jęczmień.
Tak, niedobre.
Jak to smakuje? Niedobre. <laughs> Smakuje jak woda z zalewu, jak woda ze stawu. To, to, to jest trawa zalana wodą, ale ma wspaniałe właściwości wyrzucające toksyny z naszego organizmu. I my ten młody jęczmień tutaj mamy i on wpływa na to, że te toksyny rzeczywiście są wiązane i usuwane z naszego organizmu, szczególnie z tkanki tłuszczowej. Tylko to wszystko jeszcze jest zabarwione i, jak to w cudzysłowie mogę powiedzieć, dopieszczone olejkiem miętowym, żeby jednak ten smak był taki, wiecie, taki, taki przyjazny, żeby nam się chciało to pić. Ja poproszę Marka, żeby dwa słowa powiedział na temat właśnie chlorofilu.
To może później powiem.
Później powiesz? Dobrze.
Później, później.
No dobrze, to jeszcze tam parę tych suplementów pokażemy. Bo tak jak mówiłam, możecie Państwo sobie o tym wszystkim poczytać, bo to jest wszędzie dostępne, tak? Aloes, tutaj też jego działanie oczyszczające z toksyn i wspomagające odporność. Jeżeli czujecie, że macie słabszą odporność, żeby wzbogacić produkcję tych czynników, które odpowiadają za tą podwyższoną odporność, to można sobie jak najbardziej zaaplikować taki aloes.
Kolagen. Tutaj jest dosyć ciekawa formuła tego kolagenu, ponieważ
To się pije?
kolagen, jakby to, żeby się przyswoił do nas, do naszego organizmu, to
No. O, to by mnie zainteresował, bo na mój porost to...
A to ja mogę pana coś innego.
tak, na porost włosów to jest coś innego u nas, tak, mamy, dokładnie.
Tak? A.
To też pomoże, ale to nie to.
Ale nie tak. To nie to, rozumiem.
To bardziej kości panu wzmocni.
To nie to.
No.
Tak, kości, więzadła, cały układ ruchu.
No.
Co ciekawe, ciekawe połączenie z kwasem hialuronowym, ze skrzypem,
No to za młody będę.
Nie.
tak, ze skrzypem polnym i z glukozaminą, czyli to widzicie, to jest po prostu taka, taka bomba, yy, która doda nam więcej młodości.
Do natury nie oszukamy. Tędy babusa.
Pozwolę sobie też dwa słowa dodać, bo jestem w ogóle fanem tego typu rozwiązań. Tutaj mamy ten kolagen, najczystszą formę kolagenu jako wyciąg z, spod skóry słonowodnych, ale ten suplement został ryb słonowodnych z północnego Atlantyku, najczystsza forma, to, to, północny Atlantyk słynie z tego, że tam jest, jest zimny i tam jest najczystsza forma, jakby najzdrowsze ryby tam pływają.
Z czego, z czego? Jeszcze raz powiem. No bo jest zimny, no.
Najczęściej.
Najczyściej jest po prostu. I ten kolagen jest, ale północny, północny Atlantyk.
A mówią, że Atlantyk już jest tak zanieczyszczony. No północny, no to koło Grenlandii, nie?
No, no, no jeszcze tak, no jeszcze tak nie jest mocno zanieczyszczony, już tak się nie, już się tak nie czepiają.
No to w zależności gdzie i co się czyta, rozumiem.
No dokładnie. O właśnie, jakie wiadomości się ogląda, czy T V P, czy T V N. Wszystko od tego zależy. Ale wracając do tematu, proszę zwrócić uwagę, tak samo jak w przypadku tego suplementu dzień i noc. Karetas zastosował jedną taką zasadę. Jeżeli ma nasz organizm w jakiś sposób ma jakieś zaburzenia, ma jakieś zaburzenia i mamy jakieś problemy, to spożywając e, przykładowo ten suplement na dzień, suplement na noc, bo to jest miarka dwadzieścia pięć mililitrów, my dostarczamy wszystko to, czego ten organizm potrzebuje. I teraz jest taka jedna bardzo prosta zasada. Nie, nie, nie trzeba jeść, trzeba tylko pić.
Czyli jeść nie trzeba.
To jest właśnie taka nasza zaleta.
Dlaczego?
Kieliszek rano, kieliszek wieczorem.
Kieliszek rano, kieliszek wieczorem.
Wystarczy?
Jeżeli chodzi o dostarczenie dla naszego organizmu e, wszystkich minerałów, witamin, to tak.
Znaczy mikro, mikroelementów, ale,
dwadzieścia pięć mililitrów. I teraz jest taka ciekawostka, że gdybyśmy tutaj...
ale znowu to jeszcze trzeba zapełnić.
<laughs> Zresztą tak, ale to w ciągu dnia i na śniadanko też.
Ale to tylko umysł zapełniamy.
Gdybyśmy, gdybyśmy sobie...
Słucham?
Odżywienie komórkowe tu jest na pewno dostarczone. Czyli przeżyjemy, tylko umysł nasz musi być czymś zaspokojony, czyli tam leki, sprawy.
No, na pewno nie musimy zagryzać przy tym popijaniu, wiecie, nie? <laughs> Możemy wypić bez zagryzania i bez popijania. Ale śmieję się, gdybyśmy każdemu z nas postawili tutaj dwadzieścia pięć mililitrów i gdybyśmy sobie zrobili badania, to u każdego ten suplement będzie inaczej wpływać na naszą zdrowie, na, na równowagę.
Oczywiście.
Dlaczego? Dlatego, że każdy z nas inaczej funkcjonuje w ciągu dnia. Ma inną aktywność fizyczną, ma inną aktywność umysłową, inną aktywność taką, wiecie, w ogóle metabolizmu organizmu.
No i znaczy, bo Inne przyswajanie jest.
I inaczej będzie pobierać. I ta sama sytuacja jest tutaj. Dlatego cała filozofia tego naszego biologa polega na tym, żeby nie dostarczać tylko jednego przykładowo składnika, jakim jest kolagen, ale dać e, takie jeszcze rośliny, które będą stymulować odbudowę tego kolagenu. I tutaj właśnie mamy pędy bambusa, skrzyp polny i mamy pokrzywę, które zawierają bardzo dużą zawartość krzemu. I ten krzem jest odpowiedzialny za odbudowę kolagenu od wewnątrz w naszym organizmie. I to jest zaleta tego produktu. Ale znowu, jeżeli ja przykładowo mam chore stawy, a chciałbym zadbać o swoje pośladki w cudzysłowie, tak? <laughs> To na początku pójdzie mi w stawy, a dopiero później jak stawy się wyleczą, zregenerują, dopiero później skóra zacznie brać e, pożywienie z tego kolagenu. I to jest filozofia naszego, e, naszego biologa Kaidasza. To jest fenomen, to jest po prostu fenomen na skalę światową.
Mogę jeszcze ja? Jeszcze ja mogę?
Jeszcze, jeszcze ja, jeszcze ja. O.
<laughs> Chciałabym powiedzieć jeszcze, że kolagen morski jest najbardziej przyswajalny przez organizm ludzki, dlatego że jest najbardziej zbliżony do kolagenu ludzkiego. I warto jest suplementować już po dwudziestym piątym roku życia, bo wtedy w sposób naturalny organizm ludzki już zaczyna mniej produkować, coraz mniej z wiekiem. I dla przykładu gałka oczna składa się w osiemdziesięciu procentach z kolagenu, więc warto chociażby wspomóc wzrok tym kolagenem. I przy boleriozie, leczeniu boleriozy to jest podstawa suplementowanie kolagenu, bo krętki bolerii żywią się głównie kolagenem. Wyjadają ze stawów, z oczu, więc to jest taka podstawa suplementacji przy leczeniu boleriozy.
Dlatego bolą stawy, nie?
I a propos właśnie jeszcze stawów mamy tutaj, e, a to nie mamy, to będzie później, ale to też jest bardzo ciekawe rozwiązanie, które zostało wprowadzone e, razem z Fundacją Krewniacy kropka p l. E, dlatego, że dzisiaj, e, nie wiem czy Państwo wiecie, ale oddaje się, e, jest zapotrzebowanie na setki litrów e, krwi w ciągu miesiąca. Jest straszne zapotrzebowanie na krew i to wynika z wielu jakby czynników. My tego nie widzimy na co dzień, co się dzieje, ale to są i wypadki, to są i to wszystko, po prostu wszystko, tak?
Transfuzje, no choroby, no wiadomo.
I my stworzyliśmy taki suplement, który ma za zadanie poprawić jakość naszej hemoglobiny, bo od jakości naszej hemoglobiny zależy też nasze życie i energetyka organizmu, i, i poprawa samopoczucia, czyli to wszystko, co jest związane z naszym, z naszym życiem. Proszę zauważyć, jakie tutaj są e, wyciągi roślinne. Czarna porzeczka, mamy do tego dostęp.
Burak.
Burak, owoce acerowi, mamy do tego dostęp. Czerwone winogrona, szpinak, żelazo, cynk, miedź. Wszystko to, co jest potrzebne, żeby ta jakość hemoglobiny była wysoka. Mangan, selen, witaminy, szczególnie witaminy z grupy B. I teraz pytanie, jakie się pojawia. No dobrze, czy ja muszę dokupić, czy ja sobie mogę to wszystko skomponować? Oczywiście, że sobie można to skomponować, tylko właśnie w jakiej proporcji.
Tylko nie wiadomo w jakiej proporcji.
I to jest cały patent tego naszego biologa.
Właśnie, to jest ta synergia, to jest ten fenomen tego, tych właśnie suplementów, że to jest w
To jest właśnie ta synergia.
Nie, to normalne, no to przecież.
takim połączeniu, że pojedynczo nie działa tak jak tutaj w odpowiednich proporcjach.
A propos jeszcze stawów. To, to może ja powiem dwa słowa, Aniu, jeżeli pozwolisz.
Tak. Proszę. Mhm. Będziemy się uzupełniać, nie ma problemu.
Będziemy sobie siedzieć.
Proszę.
To jest suplement, który moją mamę siedemdziesięcioletnią postawił na nogi. Kobieta, która chodziła, ale miała bardzo poważne problemy z kręgosłupem.
Nie chodziło?
Po prostu ma problemy z kręgosłupem i szczególnie jest duży, duży nacisk na, na lędźwia. I proszę sobie wyobrazić, to w ogóle moja mama świetnie gotuje obiady, w ogóle ją za to kocham, po prostu co przyjeżdżam do Lublina, to piękne obiadki gotuje, więc daję jej siebie i ona mi daje obiadki, a jej daje zdrowie.
Dla seniora.
A ty jej proszę.
Która mama nie, nie gotuje dla seniora? To
I proszę sobie wyobrazić, jak zaczęła przyjmować ten suplement, szczególnie te składniki zaczęły absorbować w organizmie, które są
Jak długo przyjmowała?
już po pierwszych kilku dniach zaczęły się efekty pojawiać pozytywne, dlatego że tutaj mamy ekstrakt skóry.
Ale to musiała mieć silną psychikę, znaczy nie musiała, tylko ma silną psychikę, że, że, że tak oddziaływuje.
Ona ma... To znaczy nie do końca.
Bo to w większości to, to tutaj.
Okej, to ja, to ja panu coś wytłumaczę, panie Sebastianie. Jest coś takiego, co się nazywa kora wierzby. Wyciąg z kory wierzby, z wyciągu z kory wierzby produkuje się antybiotyki. Antybiotyki mają za zadanie niwelować stany zapalne. I teraz, jeżeli my dostarczamy, no, zabijać bakterie, niwelować stany zapalne, wyciszać stany zapalne.
Czy zabijać bakterie?
Tutaj ten ekstrakt z kory wierzby powoduje to, że te stany zapalne są wyciszane, ale, ale jest jeszcze dodatkowo kolejne składniki, które mają za zadanie regenerować nasze stawy. One też stymulują organizm do odbudowy kolagenu w naszym organizmie. Jest taki wyciąg, który nazywa się Mumio Shilai, to jest taka narośl, która rośnie w Tybecie i to jest, to, to jest zbierane bardzo w takim, w takim taka smoła, to jest zbierane w specjalnych jakby warunkach, nie wolno tego rękami dotykać.
Taka smoła, coś takiego. Mhm. Mineralne.
No, specjalna technologia jest w ogóle zbierania i przetwarzania tego, tego Mumio Shilai. On znowu ma niesamowite właściwości wzmacniające struktury kości i struktury stawów. I teraz osoby, które mają osteoporozę na przykład, które mają osłabione stawy, gdzie e, przykładowo ten wapń, który powinien do tych kości docierać, on idzie e, przykładowo w tkankę miękką, dlatego że nie ma w tym wapniu na przykład witaminy D trzy, która jest też odpowiedzialna za odpowiednie transportowanie tego, tego wapnia do, do stawów, to wówczas pojawia się osteoporoza. I teraz ten suplement ma za zadanie wyrównać też nam, e, to funkcjonowanie naszego organizmu, żeby przyswajanie tych witamin, tych suplementów było w stu procentach prawidłowe. I, i tutaj e, regulujemy sobie poziom wapnia, regulujemy sobie strukturę kości, niwelujemy stany zapalne. Szczególnie przeznaczony jest dla osób, które mają osteoporozę, dla osób, które ćwiczą, mają problem ze stawami. On ma też piękne właściwości na regenerację w ogóle stawów. Ja miałem kiedyś problem z kolanem, miałem więzadła pozrywane, tym suplementem sobie zregenerowałem kolano. I to jest fakt. I rzeczywiście, jeżeli są jakieś bóle przewlekłe, które się pojawiają, wynikające z jakichś obciążeń, z dyskopatii, to ten preparat rzeczywiście pomaga wyciszyć. I, i, i to nie jest, znaczy kwestia głowy też jest istotna, tak? Bo jeżeli ja jestem świadomy, że on mi to pomoże, no to mój organizm też zaczyna w jakiś sposób pomagać sobie. Ale jeżeli ja nie dostarczę czegoś, co mi pomoże, to ciężko mi będzie samą głową to wypracować.
Więc te rośliny, one mają naprawdę niesamowity wpływ na nasze zdrowie, szczególnie w przypadku tego produktu, w którym ja jestem osobiście zakochany.
Borelis Pro, o, to powie o tym Dorotka, bo przed spotkaniem mówiła, że ma doświadczenie. Proszę.
Tak, ten suplement powinien mieć, uważam, każdy w domu. To jest rewelacja, gdy zaczyna się spadek witalności, zaczyna się, nie wiem, katar, zmarzniemy, wirusy zaczynają szaleć, zaczynamy brać ten Boleris. Bardzo ładnie radzi sobie z patogenem, no można wcześniej, ale my nie wiemy kiedy, bo można cały czas suplementować, ale nie ma potrzeby.
To nie za późno?
Jeżeli coś zaczyna się dziać, tylko czujemy dreszcze, bierzemy sobie ten Boleris dwa trzy dni i po, po chorobie.
I przechodzi.
Dokładnie, łącznie z temperaturą, ze wszystkim, bardzo szybko, ale pod warunkiem, że już na początku weźmiemy do sześciu kapsułek dziennie.
Nie, no to wszystkie działa. Musimy przed, nie, nie w trakcie choroby, bo już wtedy nie pomoże.
Wtedy łagodniej, łagodniej, wtedy łagodniej przechodzimy, tak?
No, czosnek też pomaga, ale oregano.
Jest...
No, wszystko zależy od organizmu. Przy temperaturze czterdziestu to...
Proszę, proszę popatrzeć na skład. Skład jest bardzo dobry. Ja zalecam to przy boleriozie, bo sobie bardzo ładnie radzi. Moje dziecko zachorowało na boleriozę półtora roku temu. Przywieźliśmy z, z Bieszczad. Po kilku dniach od ugryzienia dostał temperatury, zaczęło mu się kręcić w głowie. Jednak nie mogłam go na biorezonans posadzić, bo były to wakacje. Częsta, często gdzieś się przemieszczaliśmy i tylko brał Boleris przez dwa miesiące, bo to miałam dostępne i po wakacjach okazało się, że miał boreliozę. Więc poradził sobie z tym, że to było po ugryzieniu dosłownie kilka dni, był już rumień się pojawił.
A miał boreliozę?
Słucham?
A miał? Stwierdzono? Znaczy miał przeciwciała?
Był już rumień, był już rumień.
Bo to, że rumień to jeszcze nie jest... No, ja...
Wyszło na biorezonansie, miał, miał,
No to nic, to nic, ale to są, no, są przypadki z autopsji, to mówię, bo ja zawsze z lasu wynoszę, nie wiem dlaczego mam cienką skórę albo słodką krew. No to się śmieję.
miał, wie pan, było,
Czy przeciwciała były w krwi?
nie, krwi nie badaliśmy, ja na biorezonansie go sprawdziłam, ale miał objawy też typowo po boleriozie.
A, no to nie, to nie jest, to nie jest wiarygodne. Znaczy, no ja rozumiem, no pani w to wierzy, okej.
Yy, tak, i wystarczy,
Nie, no dlaczego mówię, gdyby było stwierdzone, to by mnie przekonało. Wie pani, bo to jest...
ale z krwi, nie wiem, czy pan wie, że
To ja powiem o, przepraszam, się wtrącę. Ja powiem o tym, co doktor Kartasz powiedział o tym.
No, przeciwciała były super, to wiadomo.
To zależy, kiedy wychodzi. To trzeba odczekać trzy miesiące albo dłużej.
No to rzadko wychodzi. Trzy badania pod rząd jest dwadzieścia pięć procent wykrywalności.
Tak, oczywiście. To nie od razu tak o.
O.
A propos boreliozy, dwudziestego trzeciego stycznia będziemy mieli w Lublinie konferencję zdrowia, na którą przyjeżdża pani doktor Badura.
O właśnie. Zapraszamy.
To jest jedna z trzech, będzie w hotelu Forum na Obywatelskiej.
A gdzie ta konferencja będzie? Hotel Forum. Hotel Forum. Jaki, jaki tytuł?
Tak. Borelioza, cicha epidemia. I to jest kobieta, która jest uznawana dzisiaj jako jedną z trzech najlepszych lekarzy pomagających wyprowadzać ludzi z boreliozy. I ona mówi o badaniach tego Esterblota, gdzie wychodzą te krętki bolerii, ale mówi też o badaniu rezonansowym. I to są jej słowa, to jest, to jest ekspert. Ona swoją córkę, zanim jeszcze poznała DuoLife, ona swoją córkę wyprowadziła właśnie z bolerii, stosując w, w, w biorezonans, tak? Zabiła ten po prostu krętka bolerii. Zapraszam na ten wykład, jest fenomenalny, naprawdę jest fenomenalny. Można jej posłuchać, wyślemy Państwu też informacje. Tak a propos, i tam będzie po prostu ekspert, który powie na TikTok, jak sobie z tą boreliozą radzić. Dorotka też ma bardzo dobre doświadczenie związane z tym, w jaki sposób osoby wyprowadzać z bolerii, ale ja myślę, że to jest temat, jakby wiecie, na inny Państwo wykład, tak?
A o której to godzinie? Nic.
Godzina siedemnasta czterdzieści pięć do dwudziestej pierwszej.
Aha, to takie spotkanie, taki wykład, tak?
To będzie wykład, tak.
Tak, o tym preparacie jeszcze powiem, że doktor Kardasz z sympatii do bieszczadzkich leśników zaproponował im to. Okazało się, że oni są oczywiście wyszkoleni w tym, jak zapobiegać, czy jak się leczyć, czy samemu pracować nad tą chorobą, bo to jest ich choroba zawodowa. I okazało się, że oni piją czystek, piją tą szczeć pospolitą, ale jak on przedstawił ten preparat, to z takim entuzjazmem to przyjęli, ponieważ po no, zrozumieli to, że tak naprawdę dał im takie narzędzie, które może im dać dużo więcej niż pojedyncze te zioła pite, tak? Także to też jest takie, no, jeden z, jedna z informacji, która mm, nas przekonuje, że ten preparat może być dobry, ponieważ leśnicy wiedzą o